Witam serdecznie Rzeszowian. Ponownie dzisiaj przedstawiam następną osobowość Rzeszowa. Ja nazywam się Marcin Ciszkowicz, kandyduję do Rady Miasta Rzeszowa. Mistrzyni sensei Agnieszka Sajdutka. Nie będę tu wymieniał wszystkich trofeów, ponieważ musielibyśmy tutaj spędzić dużo czasu. Natomiast powiem pokrótce: mistrzyni Polski, mistrzyni Europy, mistrzyni świata. Jak to się stało? Parę słów. Od kiedy się zaczęło?
Samo się nie stało, bo nic się samo w życiu nie robi, a sukces jest miarą wartości naszej ciężkiej pracy. Ciężko pracowałam już przez lat prawie 23, bo w tym roku zacznie się 23 rok moich treningów karate. Można powiedzieć, że karierę już zakończyłam jako zawodniczka, ale dopiero przoduję jako trener. Mamy w klubie mistrzów Europy, mistrzów świata, wielu mistrzów Polski, a moja kariera zaczęła się, tak jak mówię, w 2002 roku, pierwszym, przepraszam, w 2001 roku. Na trening zaprowadził mnie tata. Mama myślała, że zrezygnuję po 3 miesiącach, bo było tak ciężko, tak dużo było pracy, zawsze byli, zawsze mnie wspierali, a teraz moja mama jest moją największą fanką i do ostatnich zawodów byli ze mną na każdych, jeździli, wspierali. Także tak jak mówię, karate to jest moja największa miłość, pasja, tak jak Akademia Sportu Chikara.
No właśnie, bo teraz młodzież się tu kształci w dużych ilościach i oby tacy sami mistrzowie wychodzili, bo jeżeli będzie ku temu, że tak powiem, możliwość, ponieważ z tego co wiem, to macie problemy najzwyczajniej w świecie finansowe i tak dalej. Miasto kiedyś coś obiecało, a...
No powiem tak, w klubie trenuję teraz prawie 700 dzieci. Myślę, że jesteśmy jednym z największych klubów w Rzeszowie, bo prowadzimy zajęcia i w szkołach, z kształceniem specjalnym. Najwięcej zajęć mamy tutaj w Akademii na Hanasiewicza. No nie zmienia to faktu, że dofinansowań z miasta nie mamy żadnych. Wszystkie dotacje albo projekty, które piszemy, zawsze są odrzucane. Powodów nie ma. Zawsze jest, złóżcie Państwo następne, napiszcie następne, kolejne i piszemy i odbijamy się jak piłka od ściany. Myślę, że miasto, Rada Miasta i przyszli radni powinni pamiętać o tym, że Rzeszów to nie tylko jeden klub, nie tylko klub miejski. Oczywiście życzę chłopakom jak największych sukcesów i dalej, żeby gdzieś tam mocno szli, ale nie są tylko oni, jest nas wielu, jest wiele, wiele klubów sportowych, sztuk walki. Myślę, że miasto powinno znaleźć jakieś fajne, sensowne rozwiązanie na to, żeby jak już może nie dofinansować i nie wspierać nas materialnie, to może chociaż zaprosić takich zawodników, tych najlepszych w Rzeszowie, bo mamy ich sporo. U nas w klubie jest 2 mistrzynie świata, 3 mistrzów Europy, naprawdę 10, wielu dziesięciu mistrzów Polski i nigdy takiego zaproszenia nie dostaliśmy. Ale obietnice, że przyjdę, zobaczę, to były. Tylko W karate nie chodzi o obiecywanie, a o bycie i myślę, że każdy karateka albo osoba ze sztuk walki wie, że mówienie to jedno, a ludzi poznajemy po czynach, a nie po słowach.
Dokładnie, mnie się wydaje w ogóle, że czy to na poziomie samorządowym, czy na poziomie parlamentarnym brakuje nam po prostu fachowców, menedżerów, którzy by odpowiednio podeszli do tematu, bo przecież na to są wszystko, na to są pieniądze, natomiast wykorzystanie tych funduszy jest często niezrozumiałe i dlatego tak się to dzieje.
Tym się różni właśnie menadżer od całej innej reszty, że chce, idzie do przodu i chce mu się działać. Ja myślę, że jeśli będzie jakaś mała zmiana, to zacznie się działać. Mam taką nadzieję, bo naprawdę w Rzeszowie jest ogromny potencjał i tylko nie do końca jest chyba jeszcze wykorzystany.
Dziękujemy za uwagę. Dziękujemy sensei Agnieszce Sajdutce. Zachęcamy do lajkowania. Gdzie można znaleźć Chikarę i Agnieszkę?
Akademię Sportu Chikara możecie znaleźć na Facebooku i na Instagramie, także łapki do góry i...
I widzimy się też na wyborach przy urnach razem dla Rzeszowa, żebyśmy coś zmienili w dobrym kierunku. Bye!
Dobra, uwaga!